Cześć wszystkim, tu Jola, Przymierze Miłosierdzia w Warszawie. Będziemy dzisiaj rozważać fragment Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział trzynaście, trzydzieści jeden do trzydziestu pięciu. Niech Duch Święty przyjdzie, bo bez Niego nic nie jesteśmy w stanie uczynić. Przyjdź, Duchu Święty, i poprowadź nas w tym rozważaniu. Ty jesteś Panem tej chwili. Właśnie wtedy przyszli jacyś faryzeusze i powiedzieli mu: wyjdź stąd i oddal się, gdyż Herod chce cię zabić. Odpowiedział im: idźcie i powiedzcie temu lisowi: oto dziś i jutro wyrzucam demony i uzdrawiam, a trzeciego dnia stanę u celu. Jednak potrzeba, abym dziś, jutro i pojutrze był w drodze, bo prorok nie może zginąć poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie zostali posłani. Ileż razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak pisklęta pod skrzydłami, ale wy nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie opuszczony, mówię wam. Nie ujrzycie mnie już, aż nadejdzie czas, że powiecie: chwała temu, który przychodzi w imię Pana. Taki ciekawy fragment mamy na dzisiaj. Bardzo się cieszę, jak jest mowa o zwierzętach w Ewangelii. Jest mi to szczególnie bliskie. I dzisiaj występują, występuje lis, pisklęta i ptak. Ten lis kojarzy nam się z, tak kulturowo, z bajek, z takimi cechami jak przebiegłość, chytrość, spryt. I jest on tu użyty w takim momencie, kiedy przychodzą faryzeusze i z pomysłem na życie dla Jezusa. Oni przychodzą, wiemy, co masz robić, oddal się stąd, wyjdź stąd, zagraża ci coś. Herod chce cię zabić, jest wyrok na ciebie. No, nie myślą po Bożemu. To jest myślenie po ludzku, które kieruje się tylko danymi warunkami, które dyktuje świat. Natomiast Jezus zna swoją misję. On wie, co ma się wypełnić dzisiaj, co ma się wypełnić jutro i pojutrze. A trzeciego dnia stanę u celu.
Też mówi o tym, że chciał zgromadzić dzieci, jak ptak pisklęta pod skrzydłami, ale wy nie chcieliście. Kojarzy mi się to z tym, jak Jezus często mówi, żebyśmy stawali się jak dzieci. Że wszystko jest zabezpieczone. Że cała ufność w Nim to jest ta droga, ta droga, którą On dla nas ma, w której nam nic nie zabraknie. Że będziemy wtedy pod skrzydłami. Będziemy zaopiekowani. Ale cudownie kończy się ten fragment, że jeśli nawet e, w którymś momencie przyjdzie do nas lis i zwiedzie nas i być może nasz, nasz dom zostanie opuszczony, to nadejdzie czas, że powiemy: chwała temu, który przychodzi w imię Pana. Bo słowo Pana Boga nie wraca bezowocnie. I ja dzisiaj wierzę i ufam, że każdy z nas będzie miał taki moment w swoim życiu, być może już na samym końcu, że powie: chwała temu, który przychodzi w imię Pana. Nie traćcie nadziei. Amen.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.